W sobotę informowaliśmy o powołaniu Filipa Raka na Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce. Jednak to nie będzie jedyny zawodnik związany z Opolszczyzną, który wystartuje w Tokio. Do stolicy Japonii poleci także Alicja Sielska. Kędzierzynianka otrzymała prawo startu w światowym czempionacie po tym, jak niektórzy zawodnicy zrezygnowali ze startu w zawodach. Mistrzyni Europy do lat 23 wystartuje w biegu na 100 metrów przez płotki. Łącznie na Mistrzostwach Świata będzie rywalizować 62 polskich zawodników. 5 medali w Mistrzostwach Polski Seniorów w sprincie kajakowym zdobyli zawodnicy AZS-u Politechniki Opolskiej. Opolanie w Bydgoszczy wywalczyli 1 złoty, 2 srebrne i 2 brązowe krążki. Na najwyższym stopniu podium stanęli Michał Łubniewski oraz Arsen Śliwiński w rywalizacji na 200 metrów podwójnej Kanadyjce. To nie był jedyny medal tej pary na mistrzostwach, gdyż w wyścigu na 500 metrów zajęli trzecie miejsce. Multimedalistami zostali także Anna Mielnik oraz Piotr Morawski. Opolanie wystartowali ze sobą w mikście w kajaku na 200 metrów i zajęli trzecie miejsce. Mielnik do dorobku dołożyła srebro na 1000 metrów w duecie z Agatą Zielińską, natomiast Morawski zajął drugie miejsce indywidualnie na 500 metrów. W klasyfikacji medalowej AZS zajął dziewiąte miejsce. W ósmej kolejce Betclic pierwszej ligi Odra Opole podejmowała ŁKS Łódź. Podopieczni Jarosława Skrobacza już po pierwszych 10 minutach mogli prowadzić 3-0. Trzykrotnie przed szansą na gola stanął Kacper Przybyłko, jednak raz piłka minęła słupek, a dwukrotnie gości przed stratą bramki uratował ich golkiper Aleksander Bobek. Łodzianie najbliżej wyjścia na prowadzenie byli w 43 minucie, ale Mateusz Abramowicz sparował uderzenie Fabiana Piaseckiego na słupek. Do przerwy bez bramek. Od 52 minuty Odra musiała gonić wynik. Przyjezdnych na prowadzenie wyprowadził Lewandowski, choć nie Robert, a Mateusz. W 88 minucie bliski wyrównania był Tomasz Przykryl, lecz trafił w słupek. Punkt Odrze uratował duet zmienników. Filip Kupczyk dośrodkował na głowę Edwina Moratowicza, a ten umieścił futbolówkę w siatce. Odra Opole, ŁKS Łódź 1-1.
Trzeba było tutaj rzeczywiście dzisiaj wznieść się na wyżyny i przygotowania fizycznego, i przede wszystkim ambicji i zaangażowania, i myślę, że to było, tego nie możemy odmówić chłopakom, bo ta walka o ten punkt była do samego końca. Żałuję tylko, że strzał Tomka Przykrila kilka minut wcześniej nie wpadł.
Jesteśmy bardzo zdenerwowani, rozgoryczeni tym, co się stało, szczególnie w końcówce tego spotkania, bo drugi mecz z rzędu tracimy, można powiedzieć, po 2 punkty i finalnie zamiast 6 mamy 2.
Opolanie z 9 punktami plasują się na 15. miejscu w tabeli. Po przerwie reprezentacyjnej Odra zagra z liderem ligi, Wisłą Kraków.
Siatkarze reprezentacji Polski w ostatnim teście przed Mistrzostwami Świata rywalizowali w 22. Memoriale Wagnera. W Krakowie biało-czerwoni walczyli o zwycięstwo kolejno z Serbią, Brazylią oraz Argentyną. Pierwszy mecz wygrali w 3 setach. W następnych dwóch spotkaniach podopieczni Nikoli Grbicia musieli uznać wyższość rywali. Z Brazylijczykami przegrali 0-3, natomiast triumfatorami całego turnieju Argentyńczykami 1-3. Polacy zakończyli turniej na trzecim miejscu. Najlepszym atakującym memoriału został Nysanin Bartosz Kurek. W Krakowie zagrali także kędzierzynianin Kamil Semeniuk oraz zawodnik Zaksy Szymon Jakubiszak. Tylko 2 dni dzielą zawodników Korotop Gwardii Opole od startu nowego sezonu Orlen Superligi. Cele klubu na te rozgrywki są dość jasne.
Chcemy o pierwszą ósemkę, tak jak w zeszłym roku, i chcielibyśmy ominąć w tym roku Kielce lub Płock. Liga jest bardzo wyrównana.
Powiem tak ostrożnie, na pewno zrobić krok do przodu. I to jest najważniejsze. W zeszłym roku było 7. miejsce, więc chcemy zająć po prostu miejsce wyższe.
Opolanie zainaugurują rozgrywki w Stegu Arenie. W środę o 18:00 podejmą mistrza Polski Orlen Wisłę Płock.